Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj mam przyjemność zaprosić Was na prezentację mojej najnowszej kolekcji stworzonej w ramach Mixed Media Craft O'Clock. Jest to nowa seria papierów dla miłośników mediów oraz past teksturowych. Fleeting Moments to papiery utrzymane w beżu, brązie, delikatne przetarcia, odrobina chlapnięć kawy i dużo, dużo tekstyli. Tutaj motyw głównym jest w tej kolekcji właśnie tekstylia, czyli koronki, płótna, przeszycia, firanki. Muszę tu zaznaczyć, że papiery w formacie 30,5 na 30,5 oraz mały pad papierów 15,25 na 15,25 jest o gramaturze 250 gram, czyli jest to idealna gramatura do prac mixed mediowych. Sama kolekcja jest utrzymana w brązach, w beżach. Zauważcie, że mamy tutaj wiele przetarć, przeszyć i muszę Wam powiedzieć, że jest to po prostu przecudowna, bardzo neutralna kolekcja papierów, która idealnie nadaje się do projektów mixed mediowych, jak i do projektów albumowych, skrapowych. Tak więc dla miłośników delikatności, kompozycji ślubnych, to jak najbardziej ona tutaj spełni oczekiwania niejednej z pań. W kolekcji papierów znajdują się również strony troszeczkę bardziej teksturowe. A tutaj mamy motyw jakichś półłuków, tekstu, tekstury, motyw jakby starej kaplicy, a ten drugi motyw to jest motyw rąbów, rdzy, patyny, dzięki czemu możemy stworzyć pracę przy pomocy mediów opalizujących, czyli media, które wyglądają inaczej na białym, jak i na czarnym tle. Przy jednej farbce mamy możliwość stworzenia całkowicie innej kolorystyki. Kolejna strona to jest po prostu jedna z moich ulubionych stron w tej kolekcji. Uwielbiam te ramki, przeszycia, kawę, która gdzieś tam chlapła, delikatne pęknięcia farby na ścianie. To wszystko sprawia, że ta strona jest po prostu przepiękna. Mamy również koronkę, koronki trochę mniej, koronki trochę więcej. Z drugiej strony mamy nutki, nutki oczywiście oblane kawą jako taki ząb czasu. Ta kawa tutaj występuje, a nutki są białe z racji tego, żeby papier też troszeczkę rozjaśnić. Tu mamy piękną ramę. Mamy ornament, który stanowi na środku ramy, idealna do layoutów. Myślę, że cudowna. A z drugiej strony mamy coś bardziej rustykalnego, koronkę połączoną z jakimiś drzwiami.
No i oczywiście, tak jak wspomniałam, mamy też mały pad. Mały pad jest to powielenie dużego padu, ale każda ze stron razy 3. Czyli tutaj naprawdę mamy bardzo dużo papieru do stworzenia małych layoutów, kartek, stron w albumie. Naprawdę mnóstwo ciekawych rzeczy możemy stworzyć. No i oczywiście mamy cardboardy. Cardboardy to są takie wysokie, wysokie tekturki, które są po prostu przecudowne, grubiutkie. Można osadzić na nich kompozycję, można wypełnić nimi projekt, czy też dać jako element główny w projekcie. Są naprawdę przepiękne. I nie może zabraknąć oczywiście papieru ryżowego. Papier ryżowy został stworzony z myślą o paniach decoupage oraz mixed media, ponieważ mixed media coraz częściej wykorzystuje papiery właśnie ryżowe. I możemy okleić butelkę takim papierem, płótno, czy też nawet książkę, ewentualnie nasz album. I z nowości mamy oczywiście dla Was kalkę. Kalka była moim marzeniem, które na szczęście udało się spełnić. Zobaczcie same, te wzory są po prostu przepiękne. Są tutaj naturalistyczne elementy w postaci kwiatów, owadów, jak i mamy bardziej klimatyczny tekst, zegary, klucze, ramkę, motylki cudowne. Tak więc jest to naprawdę coś, co wzbogaci nie jeden projekt. I muszę Wam powiedzieć, że ja po prostu tworząc tą kalkę myślałam o albumach i Junkie Journal, bo myślę, że nie jedna pani uwielbia taką formę i czemu nie? Jeżeli jest teraz kalka, to jest naprawdę wiele możliwości dodatkowych w wzbogaceniu takiego projektu. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że ten papier, ta kolekcja Wam się spodobała i że stworzycie przepiękne projekty. Ja oczywiście chętnie zawsze spoglądam na Wasze prace, więc oznaczajcie mnie oraz Craft O'Clock jak najbardziej w swoich postach. Zawsze chętnie zerkam. Bardzo Wam dziękuję. Udanego dnia. Cześć.